A co tu robią te pielęgniarki?
Chciały zobaczyć trupa. Ofiara miała ranę postrzałową, ale bezpośrednią przyczyną zgonu było utopienie.
Czyli trafiony, zatopiony. Posuń dupę. Masz coś?
Nie.
Ja pierdolę, nie wiem. Ty! Coś zauważyłem! Chodź, chodź, chodź! To kamień! Kamień, na który napluł sprawca. Poziom wody w tej rzece odpowiada międzynarodowym standardom.
I co teraz?
Nie wiem. Damy to do laboratorium. Przyniosłem kawałek asfaltu, na który napluł podejrzany. No i trochę nielegalnej benzyny za trzy złote. Oddaję to do ekspertyzy.
Dobrze, zajmę się tym.
W tej próbce wykryliśmy D N A sprawcy. To Janusz Maj, ten sam co z rysopisu.
Niech mnie kule biją. Dorwę drania.
To na co czekasz?
Dobra, idę.
Miałem szkolić psy policyjne, a nie sprzątać w kotłowni.
Co ty tu robisz? Miałeś być w specjalsach.
A myję podłogę w kotłowni.
A w ogóle to gdzie jest Lane?
Pojechał na wakacje do Sosnowca.
Jak to do Sosnowca? A zresztą nieważne, wiesz, że mamy prowadzić sprawę za niego.
To za fajfus, zawsze muszę odwalać za niego największą robotę.
To co robimy?
A w dupie to mam. Powiemy mu, że umorzyliśmy śledztwo z powodu małej szkodliwości czynu.
Ty, ale przecież tam zginęli chyba jacyś ludzie.
To jednak nie, szkodliwość była, w szczególności dla zusu. A to nie, powiemy, że uciekł do Meksyku.
Brzmi to całkiem nieźle. Pójdę to powiedzieć prokuratorowi.
To ja zabijałem. Każdy choć trochę myślący człowiek musiał się w końcu domyślić, że była to robota profesjonalisty. Teraz muszę opuścić te tereny. Zabicie tych ludzi nie było dla mnie przyjemnością, a zwykłym obowiązkiem. Mam swoje sprawy, swoje porachunki, które muszę w końcu załatwić. Nie było łatwo. Obecność policji dała sobie znać. Jednak nie myślcie, że to koniec. Jeszcze tu wrócę.